Witam kolegów hodowców, tu W G Golasowice. Dzisiaj mamy drugi lot konkursowy gołębi dorosłych, a tutaj chciałem Wam pokazać młode na W G, które sobie wyszły na wolierę. Przygotowałem im taką wolierę, żeby się zapoznały z terenem, żeby się ładniej oblatywały. Tak to tutaj wygląda. Młode sobie siedzą ładnie, wygrzewają się na słonku, jeśli by było. No, uciekają przed nami. Tu mamy nasze młode. One mogą sobie tutaj w wolierce zwiedzać teren. Doszła do mnie jedna wiadomość, no, w związku z ptasią grypą i że nie dało się wysłać gołębi, nie przybędzie dwadzieścia gołąbków z Ukrainy. W związku z tym no te dwadzieścia miejsc pozostanie wolne. Także jakby ktoś chciał je zastąpić, to tyle miejsca się zwolniło. No i oczekujemy na gołąbki. Do trzydziestego maja będą zbierane, a później czekają nas loty i zawody.